Akcja filmu rozpoczyna się w dwa tysiące trzydziestym piątym roku, gdy więzień o imieniu James Cole budzi się w celi po tym, jak strażnik wykrzyknął jego imię. Okazuje się, że w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku grupa znana jako dwanaście małp uwolniła śmiertelnego wirusa, który zniszczył prawie całą ludzkość. W dzisiejszych czasach ludzie, którzy przeżyli, żyją pod powierzchnią pod przywództwem grupy naukowców, podczas gdy dzikie zwierzęta wędrują na zewnątrz. Obecnie James został wybrany do specjalnej misji ze względu na swoją świetną pamięć i umiejętności obserwacji. Ma on cofnąć się w czasie do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku z pomocą maszyny, nad którą obecnie pracują. Tam James ma znaleźć źródło epidemii wirusa i zebrać próbki owadów, które naukowcy wykorzystają do stworzenia szczepionki. Jeśli mu się to uda, skrócą jego wyrok i pomogą ludzkości powrócić na powierzchnię. James zostaje jednak przypadkowo teleportowany do Filadelfii w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, gdzie zostaje schwytany przez policję. Psychiatra Catherine Relly zostaje wezwana na posterunek policji, gdzie znajduje przykutego do podłogi Jamesa. Po podróży w czasie i pobiciu przez policjantów umysł Jamesa nie jest do końca jasny. Stara się więc wyjaśnić, że musi zebrać informacje w nagłym wypadku. Kiedy wspomina o tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, psychiatra poprawia go i mówi, że to tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty rok, co oznacza, że wehikuł czasu się zepsuł. Catherine cierpliwie słucha tego, co ma do powiedzenia, ale nie może nic zrozumieć. Zakłada więc, że James jest chory psychicznie i zabiera go do przytułku. Tam inny pacjent o imieniu Jeffrey oprowadza go po obiekcie, nieustannie narzekając na system, korporacje i to, jak ludzie niszczą planetę. Później James zostaje zabrany do psychiatrów i stara się jak najlepiej opowiedzieć im o wirusie i dwunastu małpach. Lekarze oczywiście mu nie wierzą, więc James mówi, że może to udowodnić telefonicznie. Jednak kiedy próbuje wybrać numer, który dali mu naukowcy, odbiera matka z normalnego gospodarstwa domowego. Zdaje sobie sprawę, że ponieważ jest rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty, a nie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty szósty rok, numer ten nie łączy się jeszcze z właściwą automatyczną sekretarką. Następnego dnia Jeffrey dołącza do Jamesa w pokoju wspólnym, gdzie pacjenci oglądają wiadomości o naukowcu przeprowadzającym eksperymenty na zwierzętach. Obaj zgadzają się, że to okrutne, a James mówi, że ludzkość zasługuje na zniszczenie. Jego szalony przyjaciel jest zszokowany, ale absolutnie uwielbia ten pomysł. Później Jeffrey pojawia się z kluczem, który ukradł strażnikowi i wkłada go do ręki Jamesa. Następnie zaczyna krzyczeć i łamać rzeczy, aby odwrócić uwagę, inspirując innych pacjentów do działania. James, który jest pod wpływem różnych leków, ledwo dociera do drzwi. Otwiera je, by opuścić główny obszar. Niestety, leki sprawiły, że stał się bardzo niechlujny i przypadkowo uruchomił alarm.
Skłania to strażników do natychmiastowego przybycia i schwytania Jamesa. Za karę zostaje on uwięziony w odizolowanej celi bez wyjścia. W międzyczasie Catherine wyjaśnia pozostałym lekarzom, że ma dziwne przeczucia co do Jamesa. Ma wrażenie, że go zna i gdzieś widziała. Ich rozmowę przerywa strażnik, który zabiera ich do odizolowanego pomieszczenia. Ku ich zaskoczeniu, James całkowicie zniknął, co jest niemożliwe, ponieważ pokój nie ma żadnych wyjść poza zamkniętymi drzwiami. Z drugiej strony, James nagle budzi się sam w pokoju w dwa tysiące trzydziestym piątym roku. Wkrótce zostaje zabrany do naukowców, którzy odtwarzają zniekształcone nagranie kobiety mówiącej o armii dwunastu małp. James wyjaśnia, że nie wysłał tej wiadomości, ponieważ został teleportowany do niewłaściwego roku. Naukowcy nie są jednak zainteresowani jego historią i pokazują mu kilka starych zdjęć. Wśród nich James rozpoznaje zdjęcie Jeffreya zrobione na wiecu zorganizowanym przez dwanaście małp. W następnej scenie James zostaje wysłany w przeszłość, aby tym razem mógł poprawnie zebrać wszystkie niezbędne informacje. Niestety, pojawia się w środku bitwy podczas pierwszej wojny światowej. Na polu bitwy widzi również swojego kolegę z celi z dwa tysiące trzydziestego piątego roku, Jose. Zanim James zdąży zebrać myśli, nagle zostaje postrzelony w nogę. Krzyczy z bólu, co wywołuje kolejny skok w czasie. James zostaje teleportowany do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego przed publiczną salę w Baltimore. Wewnątrz Catherine prowadzi prezentację na temat szalonego żołnierza z I wojny światowej, który wierzył, że jest podróżnikiem w czasie. Mówi o Jose i napisała nawet książkę o pacjentach z taką chorobą. Po jej wystąpieniu podchodzi do niej rudowłosy mężczyzna, który przedstawia się jako doktor Peters. Bez jej wiedzy pracuje on jako asystent w laboratorium ojca Jeffreya, znanego naukowca doktora Lelanda. Peters mówi, że niszczenie środowiska przez ludzkość jest prawdziwym szaleństwem nękającym świat. Po dziwacznej rozmowie Catherine idzie do swojego samochodu, gdzie zostaje zaatakowana przez Jamesa. James przeprasza, że tak się zakradł, ale kłamie, że ma przy sobie broń. Następnie zmusza ją, aby zawiozła go do Filadelfii, ponieważ ma tam ważne interesy. Kilka godzin później duet zatrzymuje się na odpoczynek w hotelu. Tam wiadomości pokazują, że James jest poszukiwanym zbiegiem podejrzanym o porwanie. Wciąż przetrzymuje Catherine jako zakładniczkę, udając, że ma broń. Po raz kolejny zmusza ją do wyruszenia w drogę i ostatecznie docierają do Filadelfii. Następnie jeżdżą po mieście, aż James widzi ścianę z graffiti dwanaście małp. Zaciekawiony, zaczyna podążać za nim, podczas gdy niechętna Catherine podąża za nim. W tym momencie staje przed nimi włóczęga o dziwnym, chrapliwym głosie. Mówi im, że nikt nie może się ukryć, ponieważ oni śledzą duet dzięki urządzeniom ukrytym w ich zębach. Chociaż włóczęga brzmi złowieszczo, obaj całkowicie go ignorują i podążają za graffiti. W końcu docierają do opuszczonego teatru, który stał się kryjówką dla bezdomnych. Dwóch dziwaków nawet ich atakuje, ale dzięki szybkiemu myśleniu Jamesa udaje im się uciec. Wychodząc z budynku, wyrywają broń włóczędze, którego widzieli wcześniej.
Podczas ucieczki James rozpoznaje posąg świni ze zdjęć pokazanych przez naukowców. Budynek, w którym znajduje się posąg, jest w rzeczywistości siedzibą Stowarzyszenia Wolności dla Zwierząt. Następnie wchodzą do środka, a James pyta ludzi o dwanaście małp, grożąc im bronią. Przypomina sobie, że naukowcy pokazali mu zdjęcie z wiecu grupy, na którym obecny był również Jeffrey. Pyta ich więc o Jeffreya, a oni przyznają, że kiedyś z nim pracowali. Jednak kiedy stał się ekstremistą opowiadającym się za taktyką partyzancką, zerwali z nim wszelkie więzi. Jeffrey utworzył nową grupę o nazwie dwanaście małp. Ujawniają również, że jego ojciec, doktor Leland, jest znanym wirusologiem, który eksperymentuje na zwierzętach. Potem James chwyta książkę adresową z F A i zmusza Catherine, by zawiozła go do rezydencji Lelanda. Po drodze widzi go walczącego i zatrzymuje na chwilę samochód. Następnie Catherine zajmuje się raną, którą odniósł podczas wojny i usuwa kulę. Kiedy docierają do rezydencji, James umieszcza ją w bagażniku samochodu i sam wchodzi do środka. W domu Leland wygłasza mowę dla swoich gości, podczas gdy Jeffrey udaje dobrze wychowanego syna. Strażnik nagle mówi młodemu mężczyźnie, że na parkingu znaleźli dziwną osobę, która twierdzi, że go zna. To wzbudza ciekawość Jeffreya, który wychodzi na zewnątrz. Kiedy dowiaduje się, że to James, udaje, że go nie zna. Szybko jednak zmienia zdanie, gdy ten wspomina o dwunastu małpach. Następnie duet udaje się do pokoju dla prywatności, gdzie James prosi o próbki wirusa. Słysząc to, Jeffrey wierzy, że jego partner z azylu chce go rozprzestrzenić, aby zniszczyć ludzkość. Jednak James szybko wyjaśnia swoje zamiary, atakując go i trzymając za krawędź barierki. Strażnicy natychmiast interweniują, ale podróżnikowi w czasie udaje się uciec w ostatniej chwili. Później wypuszcza Catherine z bagażnika, a ona atakuje go z frustracji. Następnie próbuje skontaktować się z policją, która jest w pobliżu, ale James ponownie ucieka. Wkrótce dociera do jeziora, gdzie rozpływa się w powietrzu. W następnej scenie James budzi się w dwa tysiące trzydziestym piątym roku i znajduje naukowców śpiewających dla niego piosenkę z pięknym obrazem za nimi. Ponieważ odkrył źródło wirusa, obiecują mu, że może odejść, gdy tylko poczuje się lepiej. Jednak wszystkie przeskoki w czasie odbijają się na Jamesie. Załamuje się, zaczyna śmiać się jak maniak i ostatecznie dochodzi do wniosku, że jest szalony. To zmusza naukowców do wstrzyknięcia mu środka uspokajającego. Chwilę później James budzi się w celi i słyszy chrapliwy głos, który brzmi znajomo dla włóczęgi, którego spotkał wcześniej. Głos ujawnia, że prawdziwym życzeniem Jamesa jest zobaczyć niebo, ocean i być z nią. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku Catherine otrzymuje telefon od detektywa, który wyjaśnia, że kula z rany Jamesa została przeanalizowana. Raporty balistyczne wskazują, że została wystrzelona przed tysiąc dziewięćset dwudziestym rokiem. To przeraża Catherine, więc spieszy się, by sprawdzić swoje badania na temat żołnierza z pierwszej wojny światowej, który twierdził, że pochodzi z przyszłości.
Na jednym ze zdjęć z tamtej epoki znajduje zamglony wizerunek Jamesa i w końcu wierzy w jego historię. Następnie przypomina sobie Jeffrey'a Goinsa, pacjenta szpitala psychiatrycznego w Filadelfii, gdzie James również został przyjęty w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. Jeffrey nieustannie mówił o obaleniu systemu i zakończeniu okrucieństwa ludzi wobec zwierząt. Catherine zaczyna szukać informacji i dowiaduje się, że jest on synem doktora Lelanda Goinsa. Dzwoni więc do wirusologa i informuje go, że jego syn może ukraść wirusa. Leland obiecuje przyjrzeć się sprawie i prosi swojego asystenta, doktora Petersa, o ulepszenie środków bezpieczeństwa. Gdzie indziej, w dwa tysiące trzydziestym piątym roku, James próbuje przekonać naukowców, aby wysłali go z powrotem do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Dają mu quiz na temat wirusa, każąc mu wymienić wszystkie lokalizacje i chronologie, w których się pojawił. James zdaje go bez problemu i ostatecznie zostaje odesłany do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. W międzyczasie Catherine jest na zewnątrz siedziby Stowarzyszenia Wolności dla Zwierząt, próbując znaleźć drogę do środka. Spotyka grupę aktywistów, którzy ujawniają, że nadal współpracują z Jeffreyem, a on jest ich przywódcą. W tym momencie pojawia się również James i natychmiast mówi Catherine, że chce się poddać, ponieważ zaakceptował, że jest szalony. Catherine odciąga go do hotelu, gdzie płaci tylko za kilka godzin zakwaterowania. To sprawia, że recepcjonista zakłada, że jest dziewczyną na telefon, więc dyskretnie dzwoni do okolicznego Alfonsa. W pokoju Catherine próbuje przekonać Jamesa, że nie jest szalony. Jednak jego umysł jest zmęczony ciągłym przeskakiwaniem i po prostu chce mieć z nią normalne życie. Gdy oboje się przytulają, Alfons z sąsiedztwa nagle wpada do pokoju. Oskarża ją o pracę na jego terytorium i chwyta ją za włosy. To rozwściecza Jamesa tak bardzo, że atakuje faceta i siłą zamyka go w łazience. Nagle przypomina sobie, co wcześniej powiedział mu chrapliwy głos włóczęgi. James łączy kropki i zdaje sobie sprawę, że w jego zębach znajduje się nadajnik, a naukowcy śledzą jego ruch za jego pomocą. Dlatego udaje się do łazienki i usuwa wszystkie zęby, gwałtownie je uderzając. Gdy skończył, oboje opuścili hotel i uciekli stamtąd. W tym momencie Catherine jest pewna, że James pochodzi z przyszłości. Ale nadal chce sprawdzić, czy rzeczywiście istnieje ryzyko wybuchu wirusa. Usprawiedliwia się więc na chwilę i wsiada do budki telefonicznej z dala od Jamesa. Dzwoni na numer, z którego próbował się połączyć w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku i zostawia niejasną wiadomość o armii dwunastu małp. Jednak kiedy osoba po drugiej stronie mówi, że jest firmą zajmującą się czyszczeniem dywanów, odczuwa ulgę. Gdyby zagrożenie epidemią wirusa było realne, telefon zostałby odebrany przez kogoś, kto wiedziałby o podróżniku w czasie. Catherine wraca do Jamesa i ujawnia, że sprawdziła numer. Ku jej zaskoczeniu, poprawnie powtórzył jej wiadomość słowo po słowie.
To dlatego, że jej wiadomość o armii dwunastu małp zakodowanym głosem została mu odtworzona przez naukowców z dwa tysiące trzydziestego piątego roku, zanim złożył drugą wizytę. Teraz jest dla nich jasne, że epidemia jest prawdziwa i nie mogą nic zrobić, aby ją powstrzymać. Postanawiają więc udać się do Florida Keys, aby spędzić ze sobą ostatnie dni przed plagą. Catherine kupuje nowe ubrania i peruki, aby ukryć je przed glinami. Później, w drodze na lotnisko, ich taksówka utknęła w korku. Kierowca wspomina, że jest to spowodowane przez pewną organizację, która uwolniła wszystkie zwierzęta z ogrodów zoologicznych w całym mieście. Następnie puszcza radio, które donosi, że za tym chaosem stoi syn naukowca. Co więcej, ten szalony facet zamknął swojego ojca w klatce w zoo. Po usłyszeniu tego, do duetu dociera, że prawdziwą misją dwunastu małp był protest przeciwko znęcaniu się nad zwierzętami, a nie wirus stworzony przez doktora Lelanda. Mimo to decydują się kontynuować podróż do Florida Keys. Na lotnisku policja rozdaje kopię zdjęcia Jamesa wszystkim pracownikom. Kiedy oboje docierają na miejsce, James zdaje sobie sprawę, że jest to miejsce z jego powracającego snu. Catherine idzie po bilety, podczas gdy on korzysta z budki telefonicznej, aby wysłać kolejną wiadomość do naukowców. Mówi im, że to nie dwanaście małp uwolniło wirusa i że nie chce wracać do dwa tysiące trzydziestego piątego roku. Następnie James udaje się do łazienki, aby poprawić swoje wąsy, gdzie nagle zostaje skonfrontowany z Jose. Ten potwierdza, że naukowcy otrzymali nową wiadomość i wręcza mu broń. Teraz musi zastrzelić mężczyznę z rudymi włosami i metalową teczką zawierającą fiolki ze śmiertelnym wirusem. Jeśli James nie będzie współpracował przy misji, Jose będzie zmuszony zastrzelić Catherine. Podróżnik w czasie jest z pewnością rozwścieczony rozkazem, ale nie ma wyboru i musi się zgodzić. Tymczasem w kiosku z gazetami Catherine zauważa zdjęcie doktora Lelanda w jego laboratorium. Stoi przy nim jego asystent, doktor Peters, ten sam rudowłosy mężczyzna, który spotkał ją w Baltimore. Ku jej zaskoczeniu, na lotnisku wpada na doktora Petersa, który ma dziwnie wyglądającą metalową walizkę. Ujawnia, że podróżuje do wszystkich głównych miast na całym świecie w celach zawodowych. Słysząc to, Catherine w końcu łączy kropki i biegnie do Jamesa. Opowiada mu o wszystkim i ostrzega przed zbliżającym się niebezpieczeństwem. James natychmiast wkracza do akcji i wyciąga broń, by zastrzelić doktora Petersa. Zanim jednak zdążył dokończyć swoją misję, policjanci zauważyli go i otworzyli ogień, zabijając go na miejscu. W ostatniej scenie zdenerwowany doktor Peters otwiera fiolki podczas kontroli bezpieczeństwa i uwalnia wirusa. Następnie wchodzi na pokład samolotu i zajmuje miejsce obok kobiety z kieliszkiem szampana. Ta kobieta jest jednym z naukowców z dwa tysiące trzydziestego piątego roku, co oznacza, że wie, kto rozprzestrzenił wirusa. Ale nie jest tutaj, aby powstrzymać jego rozprzestrzenianie się. Uśmiecha się do Petersa i ujawnia, że pracuje dla firmy ubezpieczeniowej, co oznacza, że ona i inni naukowcy zamierzają zarobić na epidemii, kontrolując produkcję szczepionki. Wyjaśnia to, że James był po prostu pionkiem w ich większym planie. Subskrybuj po więcej takich filmów, włącz powiadomienia i zostaw polubienie, aby pomóc w rozwoju kanału.